Są wakacje, dla innych sezon urlopowy, piękna pogoda, mało stresu, więc nareszcie mamy czas, żeby zająć się tym, co lubimy najbardziej. Ponarzekajmy. Wiecie, czym różni się Huawei P Smart dwa tysiące dziewiętnaście od P trzydzieści Lite'a albo Xiaomi Mi dziewięć od Mi dziewięć S E? Tak dokładnie? Bo szczerze mówiąc, ja zarabiam na życie opowiadając o telefonach i dopóki nie sprawdzę specyfikacji w necie, no to tak nie bardzo. Wydaje mi się, że jesteśmy w takim dziwnym momencie, w którym telefonów na rynku jest po prostu za dużo. Od razu nasuwa się myśl, że większy wybór no to lepiej dla nas, konsumentów, ale niekoniecznie. I w tym materiale chciałem wyjaśnić Wam dlaczego. Ale najpierw parę słów na poparcie tezy. Kiedyś śmialiśmy się z Sony, że co pół roku wypuszczają nowego flagowca w kilku wersjach. Teraz wszyscy najwięksi gracze na rynku robią podobnie. A samemu Sony nic to nie dało i Xperia nadal sprzedają się marnie, więc wszystko po staremu. W każdym razie, kiedy przyjrzymy się portfolio Samsunga, Xiaomi, Huawei'a, Motorola, L G czy nawet Apple, zauważymy, że zrobiło się w nim tłoczno jak nigdy wcześniej. Galaxy S dziesięć e, S dziesięć, S dziesięć plus, Huawei P trzydzieści i P trzydzieści Pro, Xiaomi Mi dziewięć, Mi dziewięć S E, Mi dziewięć T. Motorola w serii G siedem jest tyle wariantów, że można zgłupieć, a Huawei to chyba w ogóle sprzedaje ten sam telefon pod sześcioma różnymi nazwami. Nawet firmy, u których tradycyjnie wybór nowego modelu był bardzo łatwy, czyli Apple i OnePlus, wprowadzają do swojej oferty po kilka wariantów nowych flagowców. I tu pojawia się pierwszy problem. Apple sporą część sukcesu zawdzięczało temu, że robiło wyłącznie smartfony z wyższej półki, a rolę urządzeń o niższym progu wejścia pełniły po prostu starsze flagowce. Nie znałeś się na telefonach i miałeś kasę? Brałeś najnowszego iPhone'a pięć. Nie miałeś? No to iPhone'a cztery albo cztery S. Nie trzeba było być geniuszem, żeby się w tym połapać. Okej, trzy modele iPhone'ów to jeszcze nic takiego strasznego, chociaż moim zdaniem powinny nosić inne nazwy niż dziesięć S, dziesięć S Max i dziesięć R, takie no bardziej sugestywne. iPhone gówno, iPhone dla bie-, iPhone dla biedaków, iPhone i iPhone Pro, no i byłoby dobrze, możesz to nawet, możesz to wstawić.
iPhone Pro.
Wiem, wiem, na tym kanale interesujemy się smartfonami i raczej wiemy, jaki wybrać, ale jesteśmy niszą. Zwykli konsumenci często są przez to bogactwo zdezorientowani. Przypuszczam, że jeżeli moglibyście wybrać nową kosiarkę do trawy, a zakładam, że nie znacie się na kosiarkach, to wolelibyście mieć do wyboru dwa ciekawe modele, a nie pięćdziesiąt. Nawet badania psychologów potwierdzają, że zbyt szeroki wybór po prostu ogłupia. Przeciętny Kowalski, i przepraszam wszystkich Kowalskich, jesteście wyjątkowi na swój sposób, tylko no, to jest takie powiedzenie, sorry. Spędzi pewnie całe tygodnie na próbach zdecydowania, jaki smartfon kupić, żeby podjąć dobrą decyzję, nie czuć się stratnym i mieć satysfakcję z zakupu. A i to niekoniecznie mu pomoże, bo pięćset wersji Huawei'ów na przykład stwarza producentowi spore pole do lekkich nadużyć marketingowych. A nawet nie nadużyć, tylko na przykład nazwa taka jak P trzydzieści Lite może sugerować, że smartfon jest czymś innym niż jest. Wiele razy słyszałem od znajomych, że kupili na przykład Mate'a dwadzieścia, bo obejrzeli moją recenzję. No fajnie, było mi miło. Tylko że później dodawali, że zapłacili za niego tysiąc trzysta złotych i wzięli Mate'a dwadzieścia Lite. A ja recenzowałem Pro za trzy i pół tysiąca. Dla producenta to dobrze, bo opierniczy sobie całą serię flagowców i średniej półki tymi samymi billboardami i reklamami w telewizji. A he he, głupi ludzie pomyślą, że jakaś taniocha za tysiąc złotych ma dziesięciokrotne przybliżenie w aparacie. Ale dla klientów to trochę problem.
Albo nie wiem, powiedzmy, że trochę się w tych smartfonach ogarniacie. Minęło pięć godzin od premiery L G G osiem S w Polsce, więc zdążył już potanieć o półtora tysiąca. Niby ma tam jakąś S-kę w nazwie, ale patrzycie, że wygląda jak zwykła G osiem i ma snapa osiem pięć pięć, więc chyba flagowiec. Chcieliście akurat L G, bo nasłuchaliście się, że oferuje najlepszą jakość dźwięku na słuchawkach, co do tej pory było prawdą. Czytacie jeszcze jakieś newsy z premiery L G G osiem i okazuje się, że rzeczywiście jest wysokiej jakości przetwornik audio. Kupujecie i okazuje się, że dupa, bo w wersji S obcięli te funkcje. No Boże. Ale jest na to rada, bo przecież możecie zapytać jakiegoś recenzenta albo na specjalistycznej grupie na Facebooku. Piszecie, że macie tysiąc pięćset złotych do wydania, a telefon powinien mieć mini jacka, dobry akumulator i duży ekran. Pomijając już to, że połowa osób napisze, żeby dołożyć pięć tysięcy złotych i kupić używane auto marki Nissan Micra, to od drugiej połowy dostaniecie pewnie po cztery pięć propozycji różnych modeli i nadal będziecie mieli dylemat. A kiedy już kupicie, i tak będziecie przegrani, bo zaraz wyjdzie coś, co trochę lepiej wpisze się w wasze wymagania. Bo smartfon A jest niemal identyczny jak smartfon B, ale B ma trochę większy akumulator, ale A ma wysuwaną kamerkę, ale B nie ma tego mini jacka, ale za to ma głośniki stereo, których nie ma A. A teraz wyszedł w ogóle smartfon C, który ma mini jacka i głośniki stereo i wysuwaną kamerkę, ale wycięli w nim szybkie ładowanie. Wszystkie trzy stoją w MediaMarkcie obok siebie. To wszystko niby drobiazgi, ale coraz trudniej jest wyselekcjonować najlepszy wybór na danej półce, nawet jeżeli ktoś ma bardzo sprecyzowane wymagania. Szczególnie, że nawet nowe modele często nie są jednoznacznie lepsze od poprzedników. Nawet już wczoraj ktoś mnie pytał, czy lepiej kupić Note'a dziewięć czy tego nowego mniejszego Note'a dziesięć. No i dziesiątka ma lepszy procesor, aparat i rysik, ale dziewiątka ma większy akumulator, ekran o wyższej rozdzielczości, slot na karty pamięci i mini jacka. I bądź tu mądry. A tutaj to akurat szczególnie boli, bo Note akurat zawsze historycznie był tylko jeden, z wyjątkiem jakichś wyjątków, jak wydany później Note trzy Neo albo eksperymentalny, limitowany Galaxy Note Edge. Pozostaje jeszcze jedna kwestia. Tak szerokie portfolio po prostu trudno upilnować. Te wszystkie tysiąc siedemset Xiaomi ze średniej półki jednak trochę się od siebie różnią. I weź teraz ogarnij aktualizację, wsparcie, optymalizację systemu pod każdy z modeli. No nie wiem, wydaje mi się, że w przypadku smartfonów to naprawdę lepiej raz a porządnie, albo ewentualnie dwie wersje jednego modelu, które różnią się od siebie tylko wielkością ekranu i naturalnie akumulatorem. Ale chyba nic z tym nie zrobimy, a przynajmniej nic na to nie wskazuje. Na koniec mam anegdotkę. Niedawno Paweł Winiarski musiał odesłać Huawei'owi dwa testowe smartfony, oczywiście różne modele. I żeby zapakować je do właściwych pudełek, musiał sprawdzać w ustawieniach tych telefonów, który jest który, bo wyglądały niemal identycznie. Może to wam da do myślenia, Huawei'arze. Ja tymczasem życzę wam miłego dnia i wcale nie żądam w zamian, żebyście zasubskrybowali nasz kanał, chociaż wtedy ja bym miał miły dzień, więc no, to byłoby fajne z waszej strony. Śledźcie mnie też w mediach społecznościowych, a tymczasem dzięki.